Witajcie. Dzisiaj mam dla Was streszczenie komedii, do której się dość często odwołuję, a mianowicie chodzi o komedię Nosorożec, Le Rhinoceros, Eugene'a Ionesco. I jest to po prostu, można by powiedzieć, jeden z takich profecyjnych dramatów, który myślę, że wszyscy powinni poznać. Streszczenie pochodzi z książki Iskier, przewodnik teatralny. Autorem jest Stanisław Marczak Oborski, a wydana książka została przez Iskry w roku 1971. Nosorożec, Le Rhinoceros, sztuka w trzech aktach, czterech obrazach. Prapremiera, Paryż 1960, premiera polska, Gdynia 1960, przekład Adam Tarn, druk, pismo Teatr, tom drugi, Warszawa 1967 rok. Obsada 11 mężczyzn, 6 kobiet oraz kilka głów nosorożców. Miejsce akcji: plac w miasteczku prowincjonalnym, urząd lub przedsiębiorstwo prywatne, mieszkanie Jana, mieszkanie Berangera. Pogodna niedziela w małym mieście. Po placyku snują się przechodnie, klienci odwiedzają sklepy. Na tarasie miejscowej knajpki wygrzewają się starzy bywalcy. Jeden z nich, Beranger, jest uosobieniem niedbalstwa. Zmęczony i senny wchodzi w wymiętoszonym garniturze po nocy spędzonej na jakiejś bibce. Jan jest jego przeciwieństwem. Wymuskany i skrupulatny, nie szczędzi nauk moralnych i zbawiennych rad. Trzeba mieć siłę woli, miarą człowieka jest to, jak wykonuje swój obowiązek, poucza. Włosy mnie trochę bolą, narzeka Beranger. Rozmowę przyjaciół przerywa dziki incydent. Przez placyk w szalonym pędzie przelatuje nosorożec. Zupełnie nie wiadomo, skąd nagle wziął się w mieście. Może zjawił się ze snu, wszak życie jest snem, wedle poglądu Berangera, który pije, żeby się nie bać i dlatego, że trudno mu unieść ciężar własnego ciała. Jan jest zdania, że należy odwiedzać muzea, czytać pisma literackie, chodzić do teatru na sztuki Ionesco. To uwalnia od lęku i kształtuje umysł. W ciągu 4 tygodni można stać się człowiekiem kulturalnym. Do dyskusji włączają się inne osoby. Logik daje przykład sylogizmu.
Wszystkie koty są śmiertelne, Sokrates jest śmiertelny, ergo Sokrates jest kotem. I ma cztery łapy, woła olśniony starszy pan. To prawda, mam kota imieniem Sokrates, dodaje. Odkrycie to nastąpiło dzięki logice, która ma wiele aspektów. Ale oto z przeciwnej strony nadbiega rozpędzony nosorożec, miażdżąc kopytami kotka paniusi. Jest to jeszcze jeden triumf poprawnego rozumowania. Wszystkie koty są śmiertelne i z tym trzeba się pogodzić, stwierdza logik. A jednak między przyjaciółmi wre spór, czy to był ten sam, czy inny nosorożec, czy miał dwa rogi, czy jeden, czy był azjatycki, czy afrykański. Dla logiki takie dylematy są dziecinnie proste. Nosorożec azjatycki ma jeden róg, afrykański dwa i odwrotnie. Rozmowa o absurdalnym pojawieniu się wielokopytnego zwierza przenosi się do biura, gdzie pracuje Berenger. Jeden z kolegów, radykał Botar, sprzeciwia się rozsiewaniu takich bezsensownych plotek. Nie przekonuje go nawet oczywisty fakt śmierci Kiciusia. Zresztą należałoby stwierdzić, czy to był kot, czy kotka, jakiego koloru i jakiej rasy. A to już stawia zagadnienie na niepożądanej płaszczyźnie, gdyż nie należy być rasistą ani nawet antyrasistą. Na uwagę, że w tej całej sprawie nie chodzi o rasizm, Botar replikuje obrażony. Tak, ale nie wolno nawet pomijać żadnej okazji, żeby go potępić. Jest to człowiek twardych przekonań, gardzi religią, co jednak nie znaczy, że jej nie szanuje. I tę dyskusję przecina nieubłagana rzeczywistość. Do biura usiłuje wedrzeć się spóźniony urzędnik, pan Wołowina, przeobrażony w nosorożca. Pod jego ciężarem wali się klatka schodowa. Botar nie daje się zbić z pantałyku i dowodzi, że to on miał rację, tyle tylko, że halucynacja stała się prowokacją, ale on zna nazwiska tych, którzy za to odpowiadają. Personel zmuszony jest opuścić biuro przez okna przy pomocy dzielnych strażaków. Berenger odwiedza przyjaciela, aby przeprosić go za kłótnię w kawiarni. Jan czuje się fatalnie, jest zachrypnięty, boli go czoło, na którym powiększa się jakaś narośl. Jego skóra nieustępliwie zmienia barwę. Nie chce jednak iść do lekarza, gdyż ma zaufanie tylko do weterynarzy. Rozmowa o nosorożcach drażni go. To takie same istoty jak my, które również mają prawo do życia.
Do ludzi Jan nie czuje nienawiści, są mu obojętni albo brzydzi się nimi, ale gdyby stali mu na drodze, jest gotów ich zmiażdżyć. Daremnie Berenger powołuje się na filozofię, na niezastąpiony system wartości zbudowany przez wieki cywilizacji. Jan jednak woli coś nowego. Woła, że etyka jest przeciwna naturze, a natura ma swoje prawa. I ostatecznie przekształca się w ryczącego nosorożca, podobnie jak uczynili jego sąsiedzi z jego klatki schodowej. Struchlały gość ledwo uchodzi z życiem. Przerażająca epidemia rozszerza się z godziny na godzinę. Berenger, zamknięty w swoim pokoju, nie może ochłonąć z wrażenia. Odwiedza go kolega biurowy, Dudard, ale nie podziela oburzenia gospodarza. Sądzi, że należy rozumować ostrożnie, starać się zrozumieć nową sytuację. Ich szef przystał już do nosorożców. Uczynił to także Botard. Powiedział, że trzeba iść za swoim czasem. To były jego ostatnie ludzkie słowa. Stał się porządnym nosorożcem, gdyż był porządnym człowiekiem. Przeobraził się również logik. Jest obecnie jedynym nosorożcem w kapeluszu słomkowym. W ten sposób zachował resztki swej dawnej osobowości. W końcu i Dudard dochodzi do wniosku, iż nie należy separować się od innych, trzeba zachować jasność umysłu. Ale jeśli się chce krytykować, to trzeba to robić od wewnątrz, a nie od zewnątrz. I w dzikim pędzie wybiega z mieszkania, by przystać do stada. Wróć! My cię lubimy! Nie idź do nich! Woła na próżno Berenger. Wśród ryku tłumów nosorożców, wszyscy podobni do siebie, Berenger zostaje już tylko ze swoją dziewczyną, Daisy. Postanawiają być szczęśliwi i ludzcy na przekór ogólnemu szaleństwu. Będziemy robili długie spacery brzegami Sekwany, w ogrodzie luksemburskim. Ale z głośnika radiowego rozlega się grzmot kopyt i ponure sapanie. Władze przeszły na stronę nosorożców. Ich radosne pochody ciągną się przez miasto. Daisy drży ze strachu. Miłość człowieka nie wydaje się jej dostateczną gwarancją bezpieczeństwa. Zresztą wygląda, że oni dobrze czują się w swej grubej skórze, są dumni ze swej brutalnej siły. Dziewczyna opuszcza Berengera. Sam wobec wyłaniających się zewsząd bydlęcych głów bohater sztuki woła: człowiek nie jest brzydki. Nigdy nie stanę się nosorożcem. Ja nie kapituluję.
Kochani, to wszystko. Zastanówcie się nad tym. Przypominam, dramat miał swoją premierę w roku 1960. Pozdrawiam serdecznie i życzę miłego wieczoru.